Witam serdecznie. Tu Ceus Red Skóra Airsoft. Zapraszam do swojej recenzji G14 firmy Ares. No więc tak, słuchajcie. Dostaję mnóstwo pytań o to, co to za brzydactwo, skąd to się wzięło, co to jest, kto to zrobił. Więc dlatego postanowiłem trochę o tym opowiedzieć i zrobić krótki test karabinka G14, który jest w zasadzie hybrydą karabinka szturmowego G36C. Niewykluczone, że w przyszłości dokładnie tak będzie wyglądał najnowszy szturmowy karabinek Bundeswehry. Kto to wie? Zobaczymy, pożyjemy. A więc tak. Replika w zasadzie w większości zbudowana jest z kompozytu, dość twardego i wytrzymałego, muszę powiedzieć. Jedynymi metalowymi rzeczami, które są w tym karabinku, to jest oczywiście gearbox, dźwignia przeładowania i parę pinów w zasadzie. <clears throat> Reszta jest, tak jak powiedziałem, zbudowana z kompozytu. A replika jest przeznaczona głównie do rozgrywek CQB ze względu na swoje gabaryty, kompaktowość, poręczność i oczywiście prędkość wylotową. Prędkość wylotowa prędkość w standardzie to jest około 330 fps, ale po wymianie gumki hop-up prędkość wylotowa wzrasta nawet do 360 fps, więc na granicy albo lekko poza granicą standardowych limitów CQB. Zazwyczaj powinniście się mieścić. Wyprodukowana przez firmę Ares, więc wewnątrz ma standardowy, typowy gearbox firmy Ares V3 z pełną elektroniką, zabezpieczeniami elektronicznymi, które zabezpieczają przed zacięciami, przed rozładowanymi baterią i tak dalej. Zamiast standardowej kostki stykowej są zastosowane mikrostyki, które zdecydowanie mocno <clears throat> poprawiają reakcję spustu, gdzie można to zobaczyć. O, dokładnie, czyli reakcja spustu jest praktycznie, można powiedzieć, jest delikatny luz i reakcja jest praktycznie natychmiastowa. Ta jest wyposażona w tryb ognia pojedynczego, w tak zwany burst, czyli podwójny strzał, który jest mocną stroną tej repliki, aczkolwiek mało, rzadko się spotykam, że rozgrywki CQB dopuszczają ten tryb. Najczęściej niestety wykorzystamy tylko mizerny tryb strzału pojedynczego. Oprócz tego jest auto. Auto nie powala jakąś nie wiadomo jaką szybkostrzelnością, ale jeśli zazwyczaj w rozgrywkach CQB można używać tylko ogień pojedynczy, więc nie ma to większego znaczenia. Oprócz tego replika ma Działający tak zwany system blowback, lekkie, delikatne kopnięcie. Oprócz tego jest bolt catch, w pełni funkcjonalny bolt catch, czyli tak naprawdę naciskamy tutaj obok języka spustowego i mamy ułatwiony dostęp do komory hop-up. <clears throat> Jeśli chodzi o, tak jak mówię, pracę systemu EBB, czyli blowbacka, jest to takie delikatne kopnięcie zamka. <clears throat> Baterię chowamy w chwycie przednim. Wystarczy zdjąć pin, usunąć chwyt przedni i mamy dostęp do baterii. Ja baterię, jaką stosuję przy tej replice, to jest bateria 7.4. Oprócz tego na chwycie przednim mamy coś takiego jak w chwycie przednim i oczywiście na grzbiecie repliki mamy szynę RIS, na której można zamontować standardowa lina 22, szyna 22 mm, można również zastosować kolimator lub inne akcesoria. Ja stosuję kolimator. Jest to kolimator GP. Według mnie jeden z lepszych kolimatorów, replik kolimatorów ze względu na powłoki antyrefleksyjne, bardzo dobre wykonanie. Oprócz tego <clears throat> przy tym kolimatorze musiałem zastosować podniesienie montażu, gdyż ułatwia to zdecydowanie celowanie. Oprócz tego są boczne szyny, które można przemieszczać po całości, po długości chwytu przedniego. Dolną szynę też właśnie przemieściłem razem z chwytem. Oprócz tego mamy zespół celowniczy, celowników mechanicznych i pięciostopniową rozsuwaną kolbę. <clears throat> Do repliki można się dostać za pomocą.
Następnie replika dostarczana jest z magazynkiem typu low cap na 45 kulek. Magazynek bez problemu podaje każdy rodzaj kulek, czy to są polerowane, czy niepolerowane. No, jedyna wada to mała pojemność. Ja dokupowałem do tej repliki magazynki typu mid-cap. Są to magazynki typ firmy Ares. Jedyną wadą i mankamentem tych magazynków jest to, że <clears throat> podają jedynie kulki dobrze polerowane. Niestety nie podają za bardzo zwykłych jakichś tam rocketsów czy innych słabych kulek. Nawet miały problemy z podawaniem kulek typu Madbull. Jedyne kulki, które faktycznie bezproblemowo są podawane przez te magazynki, to są kulki G&G. Ja strzelam głównie z kulek typu 0,25 grama.
Trzeba usunąć wszystkie piny. Ok, czyli sobie rozkładamy tutaj, szybciutko ciach, ciach, ciach. Trzeba uważać, dlatego że przy języku zatrzaskowym magazynka jest taka sprężynka, żeby on cholera na szlak nie trafił. Oprócz tego jest jeszcze taka sprężynka tutaj do blowbacka, prowadnica blowbacka. Więc tak, tu sobie usuwamy tak, usuwamy sobie bateryjkę, usuwamy sobie tą przednią część. Tutaj oczywiście jest ten pin.
Sprężynka. Wychodzi nam chwyt pistoletowy razem już z gearboxem. Jak mówiłem, gearbox wersja 3, prowadnica, blowbacka prawdopodobnie. I tutaj mamy lufę wewnętrzną z zewnętrzną. Aby usunąć lufę wewnętrzną z lufy zewnętrznej, trzeba dopchnąć komorę hopa do środka i przekręcić w dół. W tym momencie nam wychodzi cały zespół lufy wewnętrznej. No i w tym momencie mamy już rozłożony cały karabinek. Piny, prowadnica, sprężyna, sprężynka, nasze magi. I to jest cała nasza replika, karabinek G14 rozłożony. Ok, przystąpimy do montażu. Zaczynamy od lufy wewnętrznej. Ok, lufa wewnętrzna zamontowana. <clears throat> Teraz zaczynamy od umieszczenia gearboxa. Ok, to jest dosyć trudna operacja, dlatego że te cholerne tyle. Ok, trzeba się upewnić, że siedzą wewnątrz. Ok, siedzą wewnątrz. Teraz przejdziemy do sprawdźcie przed zamontowaniem, czy dźwignia przeładowania, która również pracuje blowbackiem, pracuje swobodnie. Ok, teraz zajmiemy się zamontowaniem blokady magazynka. Trochę upierdliwa robota, ale ogólnie chyba da radę. Cholernie części nie lubię. Ok. Dobrze, trzeba być dość zręcznym, żeby to zrobić. Kolejna rzecz to... Ok, czyli tą część mam załatwioną. Ok, możemy już centralnego pina w tym momencie umieścić, co nam doprowadzi do... Słucham. Świetnie, dobrze.
Przed chwilą, tak leciałam, tak. Co mi się stało?
Świetnie. Ok. Ok, teraz blokujemy kolejny pin. Ups, cholera, nie zastosowałem tego trzeba. Trochę dłuższy trzeba. Ok. Ok, teraz dobra, ten mniejszy. Ok. W tym momencie sprawdzam, czy pracuje blowback. Blowback pracuje. Ok. Ok. Teraz zrobimy krótki teścik. Najpierw schronujemy replikę, określimy jej prędkość wylotową, a następnie przeprowadzimy teścik celności repliki na ogniu pojedynczym na dystansie około 20 metrów. Niestety dzisiaj wieje minimalny wiaterek, czasem mocniejszy, czasem słabszy, <clears throat> więc celność może delikatnie odbiegać od tej, którą można uzyskać w pomieszczeniu zamkniętym.
Do tego celu <clears throat> użyjemy chronografu Element, firmy Element. <clears throat> Dobra, zaraz załadujemy sobie kuleczki. Do chronowania użyjemy kuleczek 0,20 firmy GSG, wersja Perfect. <clears throat> Nie wiem, jak to było. Dobra, teraz sobie załadujemy. O cholera, ale strata. Shit, ale strata. O, to jest zła. Dobra. To będzie trzeba to wykombinować, żeby się nie rozsypało do końca. Załadujemy sobie trochę dwudziesteczek. Zaraz określimy na tej oto replice. Dobra. Ok. Uruchommy chrono. Dobra. Obróćmy je sobie trochę. Dobra. 0,20. No dobra. <clears throat> Przestawmy selektor na... O, się kurzy z drzewa. No dobra. 357. 1,17 Joula. Ekstra. Ogień pojedynczy. Ok. Określmy jego prędkość. 361. Czyli teraz delikatnie przekroczył. Zazwyczaj nie ma więcej niż 350 parę. Następnie do testów celności na dystansie około 20 metrów, to jest 20-25 metrów. Typowy dystans CQB. Wykorzystamy kulki GSG Perfection 0,25 grama. To jest dystans około 20 metrów. Mamy dwie tarcze. Do jednej będziemy tej po prawej stronie strzelać ogniem pojedynczym. Do tej po lewej stronie będziemy strzelać burstem, czyli dwójkami. I określimy mniej więcej celność repliki na typowym dystansie CQB, czyli około 20 metrów. To jest 20-25 metrów. Przełączamy się na ogień pojedynczy. Spróbujemy się usztywnić w miarę. Niestety mały wiaterek. Jedna kulka. Chyba 10 razy strzeliliśmy. Ok. <clears throat> Jedna kulka niestety poszła gdzieś sobie na prawo. Praktycznie dwie dziesiątki. Więc większość na 25 metrach sylwetkę. Nie jestem jakimś tam super strzelcem. <laughs> Celność. Niestety jest mały wiaterek, <coughs> który raz jest, raz go nie ma. Jest tu mur, co prawda, który niweluje ten. O. I teraz szły nam strzały trochę w lewą stronę. Jeden strzał poza sylwetkę. Ogólnie nie najgorzej. Ok, następnie określimy celność repliki przy strzelaniu burstem, czyli dubletami, dwie kulki. Ok. Można powiedzieć, że burst jest dość efektywny. Jest tak gdzieś, wow. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć w zasadzie poszło <clears throat> w okolicach 10. Dużo dziewiątek, ósemek, siódemek i wszystkie poszły strzały w sylwetkę. Czyli <laughs> można powiedzieć, że efektywniej nawet niż strzał pojedynczy. Burst rządzi. Dodam tylko, że replika została zakupiona w grudniu 2014 i do obecnej chwili sprawuje się bezawaryjnie. Dziękuję za uwagę. Zeus Red Skull Airsoft. Zapraszam do kolejnych moich filmów.